Jezus Chrystus w działalności firmy powinien zawsze być światłem, być przewodnikiem, bo każde działanie, czy jest to działanie moje, czy jest to działanie skierowane do innych ludzi, powinno być zgodne z nauką i przekazem, który nam dawał Chrystus. A Chrystus jest miłością, uczył nas miłości i uczył nas dzielenia się tą miłością z innymi ludźmi. I uważam, że to jest sens, że całej działalności, że nie jestem odpowiedzialny tylko za siebie, ale i za innych, za moich pracowników, za moich ludzi, którzy w pełni w jakiś sposób ufają mi i chcą, żebym również potrafił dzielić się z nimi kłopotami, wysłuchać ich, kiedy potrzebują, żebym też potrafił służyć im radą i pomocą, a nie tylko w takiej ścisłej relacji pracodawca-pracownik.
No myślę, że jest takim przewodnikiem, wzorem, mistrzem. Tutaj było też dużo na temat tego, że Pan Jezus był osobą, był cały czas proaktywny, a przedsiębiorcy no, mają takie zadanie, że cały czas spotykają się z różnymi przeciwnościami, trudnościami i musimy je pokonywać. I myślę, że Jezus jest naszym takim mistrzem, dzięki któremu, biorąc z niego przykład, mimo że upadamy, musimy się podnosić i patrzeć na ten swój cel ostateczny, prawda? I ten ziemski, i ten niebieski cel, tak? I iść do przodu, nie poddawać się z Bożą pomocą.
Myślę, że jest taką osobą, która wskazuje odpowiednią drogę, którą powinniśmy iść. Jest jednocześnie nauczycielem, ale też ojcem, który troskliwie troszczy się o swoje dzieci. Ma ich cały czas pod swoją opieką i wskazuje te kierunki, które powinniśmy obierać, na które powinniśmy zwracać uwagę i które powinniśmy pewnie dążyć, mając właśnie tę odwagę, że On jest zawsze z nami i nie mamy się czego bać.
Ja myślę, że nie ma względu na to, czy ktoś jest przedsiębiorcą, czy nie, aczkolwiek jeżeli już ktoś jest przedsiębiorcą, wydaje mi się, że ma szczególny obowiązek o to, aby dbać o innych ludzi, bo po prostu jest za nich odpowiedzialny.
I ta samoodpowiedzialność, której uczymy się w tych właśnie chwilach, w chwilach tych rekolekcji, pomaga w Chrystusie zobaczyć kogoś, kto nic nie zabiera, a daje dużo. To jest świetny czas na to, żeby właśnie powierzyć Jezusowi, a jednocześnie bardzo dużo od Niego otrzymać. Całkowicie za darmo.
Jezus Chrystus dla osoby przedsiębiorczej jest kimś, kogo powinniśmy naśladować, kto wyznacza drogę, kto opiekuje się nami i prowadzi nas w naszym biznesie i dzięki niemu wiemy, w jakim kierunku podążać, ponieważ kieruje nami i podpowiada, co mamy robić.